Witajcie po dłuższej przerwie, bo w sumie wiecie jak jest. Ciągle człowiek gdzieś zaganiany, zalatany. A tu rzeki czekają, lato nastało. O, coś wypatrzyłem gołym okiem.
Tata, wrzucać do wiadra?
Jeden grosz.
Takie małe?
Wrzucaj, wrzucaj. Chłopaki tam łowią. A jeden grosik. No zawsze to jeden grosik, a już widzę następne. Magnesem bym tego nie wyciągnął, ale widzicie to? Metoda na, na zbira nawet wiadra nie trzeba, panie. A tu następne. I już mamy dwadzieścia jeden groszy. Niebywała sprawa. No to do kielni. Rzeczka czysta, przejrzysta. No to szukamy skarbów.
Nie.
Już tu łaziłem, ale było wody po cycki, a teraz jest do połowy kaloszy. No to może coś będzie. Ptaszki się denerwują, pewnie mają gniazdka. Ładnie śpiewają. O, to do bazy. Pozdrawiam Flaminga, pozdrawiam Kaniów, jest tam, no czysty jest wiadomo. Pozdrawiam kolegów. Bogdana Szperacza też pozdrawiam.
Nie
I się trafiło coś większego. Fajnie. Do bazy. O, ładnie zarzucone. O, trochę takiej drobnicy. O, fest blacha. Śruba i gwóźdź. Tu coś zauważyłem takiego jakby. Aha. Nie ruszysz kamienia, to nie podniesiesz. No i proszę. To już taki większy spin doktor, jak kotlet, znaczy jak do nabierania miodu, taka pałeczka. Gwoździowa pałeczka do bazy.
O, coś chwyciło. I to nie na żarty. No znowu, patrzcie. Taka niepozorna rzeczka i co zawiasik może od tego młyna. Do bazy. Teraz będzie fest kotlet. O kurczę. No z takiego kąska to już jestem mega zadowolony. Kawał rury jakby od tego ogrodzenia. Niepozorne rzeczki są najlepsze. Niby niepozorne, ale jak już coś chwyci, to, to zachwyci. Tu coś niby chwyta, ale się... Coś jest. Ptaszki się niepokoją. No taki miszmasz. Muszę to do bazy wrzucić. Pociągnąłem za sobą makaronę. Makarone italiano. Brzezia łąko. Do bazy. Coś, coś jest. Zawiasik, gwoździk i ten teges. Muszę sobie tu bazę, bo nie będę z każdym gwoździem latał. Zrobić. Tu niech będzie. No i znowu. Jak u Kuby Lipca. Czasem przy rozgrzewce. Pełno śrub różnego pochodzenia. Pozdrawiam Kubę i jego tatę, znanego wszystkim. Do bazy. I wszystkich tych, którzy tworzą bazy.
Muszę kalosze zmienić, bo wiecie, nawet mi się wydaje, że mi się tam nie wlewa, to się wlewa. Sorry za mój głos dzisiaj, ale powiem wam tak. No przeziębiłem się trochę. Byłem zdrowy cały czas przez tą, tego, ten czas tej pandemii. Musiałem jechać służbowo za granicę, wiecie, jak to tam czasem bywa, no i no i, no i co wam dużo powiem, no zaszczepiłem się, zaszczepiłem się, no i, i zachorowałem. No ale nie aż tak, żeby nie łowić magnesem. Nie wiem, może mnie niektórzy za to skrytykują, niektórzy pochwalą. Nie ma to znaczenia dla mnie życie. Ważne są fanty i takie luźne chwile jak dzisiaj, że nikt nie truje dupy i można wyciągać stare rzeczy, które być może kojarzą się z lepszymi, dobrymi czasami. No i właśnie. Dzisiaj na śrubowo. To jest baza śrubowa. A cóż to się złapało? A cóż mogło? Odrobinę takiego dziwnego złomu zakręcanego do bazy. <clears throat> I cóż to? A, kawał takiej solidnej śruby. Małej i dużej. Tu leży coś, co nawet nie trzeba traktować specjalnie magnesem. Albo i trzeba. Ale powiem wam, że to jest niezły, niezły kawał złomu. Nie wiem, co to jest, ale już jestem dumny, że to wyłowiłem. Kurde, patrzcie, co to jest. Zacheca. Jakieś U F O kosmiczne. Nie, no to wasze chłopaki chyba. No tego bym się nie spodziewał. Co to jest? Może ktoś wie. Jak z bajek Lema. Jakieś takie futurystyczne. Możesz w mordę.
Bez kitu. Od czego to jest, to nie wiem. Ale ciężkie jak. I pewnie miedź jest w środku albo coś w tym stylu. Pozdrawiam cię, Flaming, przyjacielu. Do bazy. No co to, jakiś agregat? Nie wiem. Ale ciekawy fant. Normalnie jak ten no, robocik z Gwiezdnych Wojen. Obi-Wan Kenobi czy co tam. Taka mała, niepozorna rzeczka przy młynie. Byłem tu wielokrotnie. No, wyższy poziom wody był, wiecie. No, jak weźmiecie tam odcinki wstecz, to zobaczycie, że nie było tu łatwo. No ale teraz wszystko spłynęło. Jest letnia pora. No i cóż. I zaskoczenie. Są śmieci też, widzę, wyciągam. Oczywiście, jak zawsze na takim wypadzie. O, jakaś dziura. O, jest kolejny fant. Fajnie, bo takie jakieś takie okrągłe pierścienie wychodzą. I cyk. I kolejne kółeczko. Jakże to cieszy. Ops. Cieszy, cieszy. Zaraz będzie po kółeczku. To jest kółeczko od samochodu Flintstonów. To bardzo cenne kółeczko. Czasem trzeba wzruszyć nogą. A tu na oko wypatrzone korek bezpiecznik.
I kolejne śruby i oczywiście nie ma spokoju, no bo ktoś musi zadzwonić. Piątek po południu.
Но взял на плечо, положил.
O, ładny lin
Э, о, это, карась.
na żywo złowiony. Karaś. No to wiedzcie, że to nie jest lepsze niż kurcze telefony komórkowe. Aha, muszę sobie założyć rękawice, bo tu trochę ostrej drobnicy.
Это
No i takie mamy tutaj klimaty. No i to już dogrywam telefonem. Takie bebechy pod młynem. Kiedyś te urządzenia pewnie działały. Teraz sobie różne zwierzątka tu żyją. A na pewno gołębie, znaczy gołębie tu żyją. Ale czasem ich jaja spadają do wody. I sobie tu leżą. A spadają skąd? Spadają z tych gniazdek.
Tato!
Widzicie?
Tato!
I ryby się łowią, jest elegancko. A tu już mamy, nie wiem czy się widać, malutkie gołąbki. Tam na tej wieży, na tym transformatorze gdzieś siedzą pewnie rodzice i się niepokoją. A tu siedzą bobasy. Idę, bo mnie jeszcze zaczną atakować. No cóż, było to co było. Bazę wam pokazałem. Jajko na koniec, chociaż to nie Wielkanoc. Niech się wszystkim szczęści. Na razie.